Siemanko, witam was w drugim odcinku z darmowych dodatków do The Sims cztery. Pod poprzednim filmem były komentarze, że odnośnie ninja i nieaktualne. Tam po pewnym czasie znalazłem kilka błędów, więc nagrywam poprawioną wersję. Ale zanim zaczniemy, tylko wspomnę, że tylko jeden procent osób zostawiło subskrypcję. Jest to więcej niż w ostatnim odcinku, więc dziękuję. A teraz intro i przechodzimy do dalszej części materiału. W pierwszym kroku pobieramy aplikację WinRAR. Przechodzimy tutaj, wchodzimy na stronę WinRAR. Jest to program darmowy. Wybieramy tutaj najnowszą wersję trzydziestobitową. Pobieramy, czekamy, aż się pobierze. Uruchamiamy. Klikamy instaluj. I ja już miałem ją zainstalowaną, czyli wszystko przeszło. Klikamy zrobione. Tego powiadomienia nie będziecie mieli. No i w tym momencie przechodzimy do faktycznej części materiału, czyli przechodzimy na stronę podaną w linku w opisie, czyli na tą. Pobieramy tutaj i tutaj przechodzimy, w, pobieramy wersję V dwa. Przechodzimy na Kraken Files i klikamy tutaj pobierz. Czekamy, aż się pobierze. Otwieramy. Tu wyskoczy takie okienko. O. W następnym kroku przechodzimy na pulpit, czy gdzie tam chcecie. Ja za-, zalecam na pulpicie. Klikacie tutaj, nowy folder. Nazywacie go jak chcecie, ja zostawię taką nazwę. Tutaj sobie daję folder. Wchodzicie tu, przeciągacie tutaj cały folder o nazwie, zostawiacie. I już się pobierze, tutaj klikamy otwórz i otwieramy. Ja tutaj wchodzę do folderu Updater. Miałem poprzednią wersję. Wam. Wy nie będziecie tu mieli. Przerzucam. I jest gotowe. Uruchamiamy to. Ten program sam się au-, automatycznie aktualizuje, jeżeli jakaś nowa aktualizacja jest do gry. Zazwyczaj nowe dodatki, reszta rzeczy pojawia się po plus minus czterech dniach. I teraz bardzo ważna część. Przechodzicie tutaj do E A App. Na Steam to działa najprawdopodobniej, ale nie gwarantuję. Tutaj pokaż właściwości i kopiujemy tę, tę ścieżkę. Tutaj dajemy przeglądaj i tutaj daj-, kopiujemy. U Was wy-, będzie wyglądać ona inaczej.
i wklejamy ją tu, u góry i klikamy Update. Tutaj potwierdzamy, że tak. Tu zaznaczamy, które dodatki. Ja zaznaczam, że wszystkie. Zasadniczo nie mam żadnych. I czekamy, aż się pobierze. To może zająć bardzo długo, w zależności od prędkości waszego internetu, nawet kilka godzin. W ekstremalnych przypadkach i dużym obciążeniu serwerów może to zająć nawet cztery godziny albo i więcej, ale to naprawdę bardzo rzadka sytuacja. No, jak sami widzicie, jest to bardzo mozolne, także widzimy się po cięciu, już będę miał wszystko pobrane. I również wam pokażę, że nie, nie podmieniłem żadnych plików. Widzimy się za chwilę. No, w moim przypadku już się pobrało. Tutaj widzicie, jak wyglądają pliki, dodat-, foldery z dodatkami w katalogu, gdzie jest zainstalowana gra. Także zamykamy to i przechodzimy. Najpierw pokażę wam, że nie jest to żaden fake ani nic. Po prostu włączamy aplikację E A. Przynajmniej ja teraz włączam, wy ten krok pomijacie, bo wiadomo, od razu się pojawią komentarze typu to nie działa, oszustwo i tak dalej. Oczywiście, że działa. Jakby nie działało, to sam bym nie miał tych dodatków. No, uruchamiamy. Czekamy, aż gra się uruchomi. U was to troszkę dłużej może zająć. No. Nawiasem wspominając, czasami mogą pojawić e, ostrzeżenia o tym, że jest to potencjalnym wirusem. Nie jest, gdyż jest to wersja dla skrakowanych gier wtedy. A z racji takiej, że The Sims cztery jest w tym momencie darmowe, to nie używacie tej, tego, że tak powiedzieć, tych plików. Można je usunąć, również pokażę, jak je usunąć. O, widzicie, że nic nie posiadam. Wychodzimy z gry. Tutaj w folderze, gdzie mamy zainstalowaną grę, może będzie taki folder Cracked Game. Ja go tutaj nie mam, bo go od razu zawsze usuwam, bo tylko dużo miejsca zajmuje. I usuwacie go i to właśnie tam są skrakowane pliki gry, które są uznawane za potencjalnego wirusa, ale nimi nie są. Także idąc dalej tym całą rzeczą, wchodzimy tutaj w D L C Unlockera, uruchamiamy skrypt I uruchamiacie. Na samym początku wybieracie dwójkę, następnie wpisujecie dwadzieścia, czyli numer przypisany do gry, w tym przypadku The Sims cztery. W kolejnym kroku zapisujecie jeden, potwierdzacie uprawnienia administratora, czekacie chwilkę i wyskakuje, że wszystko pomyślnie się udało i że zainstalowano. Następnie wybieracie Q, klikacie Enter i wychodzicie z tego i za, za panelu zarządzania. Następnie włączamy ponownie aplikację E A, która po tym wszystkim jak gdyby się restartuje. Należy ją ręcznie uruchomić, czekacie chwilę. Może to zająć dłuższą chwilę niż wcześniej. Logowanie jest normalne i tak dalej. Przechodzicie do niej, uruchamiacie grę. Przeklikujecie jak zawsze. To logo jest już tak stare jak świat. Hmm, czekamy chwilkę. Nie będę cięć robił tutaj, żeby specjalnie, żeby po tej całej operacji, można tak nazwać, wszystkie dodatki się pojawiają, gdzie w aplikacji E A normalnie nie są one widoczne. O, gdzieś jest to konto, że jestem w grze i nie posiadam tu nic, a w grze jest wszystko. I galeria również działa, jak widać, jakieś najnowsze rzeczy. Oj, nie biblioteka. No, także ja na samym koniec zachęcam do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, zanim od, stąd pójdziecie. Także do zobaczenia, siemanko, cześć.